Które chciałbym.
Spokojnie, mamy od tego konto.
Załóż konto Przekorzystne z pakietem Komfort, byś mógł skupić się na tym, co ważne. Córeczko, Bank P K O S A. Bierz życie za rogi. Sprawdź warunki ubezpieczenia na p k o kropka com kropka p l.
Oto majestatyczny bielik amerykański.
Odkrywajcie świat dzikiej natury z serią Natuns. Skanujcie z dziećmi zabawki z Kinder Niespodzianki. Bawcie się i uczcie interaktywnie o zwierzętach Ameryki Północnej z Appleydu. Aplikacja Appleydu od Kinder Niespodzianki. Pobierz i bawcie się z dzieckiem. Kinder Niespodzianka i Kinder Niespodzianka Maxi. Jeszcze więcej zabawy z Kinder Niespodzianką Maxi i aplikacją Appleydu.
Gdy łapie mnie ból, świat traci swoje barwy.
Wszystko zaczyna mnie przerastać.
Czuję się jak więzień, przykuty do fotela.
Nie czekaj, sięgnij po Dolgit, żółty krem z apteki, który pozwoli szybko pozbyć się bólu. Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po piętnastu minutach. Dolgit, by szybko pozbyć się bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jeden uśmiech może dotrzeć dalej, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Razem możemy sprawić, że cały świat się uśmiechnie. Podziel się uśmiechem z Lay's i wesprzyj kulturę.
Nieświeży oddech może mieć wiele przyczyn. Lakalut Flora zwalcza przyczynę nieświeżego oddechu, redukując większość bakterii odpowiedzialnych za brzydki zapach. Działa nawet do dwunastu godzin. Zmień swoją pastę i płyn na Lakalut Flora.
Ale tydzień! W Biedronce do soboty. Ale ceny! Czekolady Magnetic z całymi orzechami laskowymi. dwa czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech. A duże czekolady Milka sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech. Ale tydzień, ale ceny. Biedronka.
Jogobella, Jogobella.
Jaka pełna energii.
A on jaka forma. Trening owocuje.
Inspiruj się bogactwem smaku Jogobelli. Teraz także z większą zawartością białka.
Jogobella.
Dobre zawsze się udziela.
Zdrovit Skurcz Plus poleca się na skurcze.
Polecam Zdrovit Skurcz Plus, bo pomógł mnie i moim znajomym, których łapały skurcze.
Zdrovit Skurcz Plus wspomaga prawidłową pracę mięśni i przyczynia się do prawidłowego krążenia w nogach.
Zdrovit Skurcz Plus. Nie daj się złapać.
Voilà, pardon, ale szykuję małe party. A lodówka? Na nóżki w galarecie mają stać na baczność.
Finał wietrzenia magazynów w Neonet. Lodówka Samsung pięćset złotych taniej, a odkurzacz Philips sto złotych taniej. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Witaj na Zalando, gdzie możesz kupować z Twoich ulubionych miejsc. Gdzie możesz przymierzać ubrania tak długo, jak tylko chcesz.
Gdzie możesz wyglądać świetnie, nawet jak nie wiesz, w co się ubrać. Gdzie znalezienie idealnej koszuli jest łatwiejsze niż zapięcie jej guzików. Witaj na Zalando, gdzie możesz być sobą. Dla ciebie, dla niego, dla nas. Zalando.
Zapraszamy na dwudzieste czwarte urodziny Castoramy.
Kup dowolny produkt i weź udział w loterii.
Zdrapki znajdziesz w sklepach.
W internecie i w aplikacji.
Super!
Super!
Czeka na ciebie dwadzieścia tysięcy nagród. Duże.
Średnie.
Małe.
I gigantyczne.
Trzy wakacyjne domki marzeń z działkami. Wyposażone pod klucz.
Nad morzem, w górach i na Mazurach. Graj o nagrody w sklepach i na castorama kropka p l.
Dziewczyny, pograjmy jeszcze trochę na włosy, proszę. O, tak jest super. Od razu widać, że stosujecie Skrzypowite. I włosy są po prostu gęste, piękne i zdrowe. Wystarczy spojrzeć na szczotkę. Prawie żadnego włosa.
Skrzypowita jeden raz dziennie z formułą ProHair dzięki połączeniu skrzypu pokrzywy i biotyny odżywia włosy od wewnątrz. A dla jeszcze mocniejszych włosów wypróbuj szampon i serum przeciw wypadaniu włosów Skrzypowita Pro. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Latem potrzebujesz świeżego powietrza. Wychodzisz z domu. Biegniesz i wylewasz siódme poty. Upał dokucza nie tylko tobie. Zmęczenie, ciągłe pragnienie. Potrzebujesz orzeźwienia i energii. Suplement diety Litorsal. Nawadnia, gasi pragnienie, utrzymuje prawidłowy poziom płynów i elektrolitów w upalne dni. Zawsze wtedy, gdy potrzebujesz energii. Litorsal. Dostępny w aptece. Teraz również o smaku grejpfrutowym.
Should we look at the empty side if the glass is half full?
No way, baby.
Co daje radość życia?
Music.
Turn up the volume.
Playlista Open Up. Maluma, Zara Larsson, Dimitri Vegas i Like Mike. Słuchaj muzyki od Coca-Cola.
My w Getin Banku uważamy, że im mniej miejsca zajmujemy w twoim życiu, tym dla ciebie wygodniej. Na przykład, kiedy jesteś bardzo zajęty, kredyt w Getin Banku bierzesz online, żeby wygodniej realizować swoje plany albo marzenia. A jeśli chcesz, możesz pożenić u nas wszystkie swoje kredyty w jedną niską ratę.
Nie zajmujemy wiele miejsca w Twoim życiu, żeby biegło najwygodniej. Weź kredyt w Getin Banku R R S O siedem przecinek cztery procent. Getin Bank. Wygodny bank.
Oto myśl gooddayska. Gdy w Virgin Mobile kilku się zbierze, kilku korzysta, bo teraz każdy kolejny SIM tylko czternaście pięćdziesiąt. Najtaniej za trzydzieści giga oraz rozmowy i es em esy bez limitu, by dobrem dzielić się mobilnie. Virgin Mobile. Samo dobro.
Korka nie rozładuję. Na szczęście stres mogę, bo mam Waluset.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Fundusz Sprawiedliwości to realna pomoc. Dla szpitali kupujemy specjalistyczną aparaturę i karetki. Strażakom dajemy najnowocześniejszy sprzęt i wozy. Dla chorych w śpiączce budujemy nową klinikę Budzik. W ponad trzystu ośrodkach w całej Polsce codziennie pomagamy ofiarom przemocy. Dzięki funduszowi pieniądze zasądzone od przestępców czynią dobro. Jeśli potrzebujesz pomocy, zadzwoń dwieście dwadzieścia dwa trzysta dziewięć dziewięćset. Fundusz Sprawiedliwości. Pomagamy sprawiedliwie.
Wiedzieli, że cena będzie wysoka, ale gotowi byli ją zapłacić.
Odbijemy go. Chcesz zaatakować Szucha? Gestapo przewozi więźniów na Pawiak i z powrotem. Przedstawię plan akcji.
A kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec.
Jestem z ciebie dumny, synu.
Kamienie na szaniec. Jutro o dwudziestej w Super Polsat.
Mam na imię Alice. Pracowałam dla Umbrella, największej i najpotężniejszej korporacji na świecie. Umbrella uruchomiła nowy wyścig zbrojeń, tyle że nie atomowy, ale biologiczny.
Tylko ona może powstrzymać apokalipsę.
Potrzebujemy cię. Ludzkości grozi zagłada. Jeśli mamy przetrwać, musimy współpracować. Wszyscy zginiecie. Stara śpiewka.
Mila Jovovich, Resident Evil, Retrybucja. W czwartek o dwudziestej w Super Polsat.
Nocą wyfruwają, śmiałkowie zmykają. Nalot tych skrzydlatych gości nie dostarczy krzty radości.
W tej grze nie możesz się wycofać.
Gra myśli, że rzuciłem kostkami. Jak gra może myśleć?
Każdy ruch może być twoim ostatnim.
Dwadzieścia sześć lat temu usiedliśmy do niewinnej gry. Czas ją skończyć.
Robin Williams, Jumanji. W niedzielę o dwudziestej w Super Polsat.
Media Expert jest cool. Ceny, ceny w dół.
Teraz ceny w dół w Media Expert. Na przykład cicha i energooszczędna lodówka Samsung bez rozmrażania dzięki No Frost. Technologia Space Max. Aż osiemnaście litrów więcej pojemności. Teraz za jedyne tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem. Taniej o trzysta złotych.
Teraz ceny w dół.
Oto majestatyczny bielik amerykański.
Odkrywajcie świat dzikiej natury z serią Natuns. Skanujcie z dziećmi zabawki z Kinder Niespodzianki. Bawcie się i uczcie interaktywnie o zwierzętach Ameryki Północnej z Applydoo. Aplikacja Applydoo od Kinder Niespodzianki. Pobierz i bawcie się z dzieckiem. Kinder Niespodzianka i Kinder Niespodzianka Maxi. Jeszcze więcej zabawy z Kinder Niespodzianką Maxi i aplikacją Applydoo.
Lidlowe, lowe, ceny Lidlowe, niskie, niskie, sprawdź jakie niskie.
Tanio, bo w Lidlowych cenach. Masło ekstra czterdzieści jeden procent taniej. trzy czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech. Boczek bez kości tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. I duże opakowania pieluszek Lupilu Premium trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Sprawdź jakie niskie.
Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Powiedz tak, Lay's Oven Baked. pięćdziesiąt procent mniej tłuszczu i doskonały smak. Czy istnieje coś równie pysznego? Tak, to nowość! Krakersy wielozbożowe Lay's Oven Baked. trzydzieści pięć procent pełnego ziarna. Spróbuj!
Uczucie piasku pod powiekami. Znasz to? To może być efekt suchych i zmęczonych oczu. Zastosuj niebieski Wizik, który szybko nawilży i przyniesie ulgę. Wizik może być stosowany nawet dwanaście miesięcy po otwarciu. Wizik dla suchych i zmęczonych oczu.
Dobrze imprezować z przyjaciółmi. Lepiej móc ich ze sobą wszędzie zabrać. Ale hitem jest wygrać party bus od braci Collins. Weź udział w loterii Hit. Wygraj party bus.
Stajesz na głowie, a grzybica paznokci nie znika. Szukasz różnych sposobów, by się jej pozbyć, a ona wciąż jest. Nie eksperymentuj. Wybierz Pirolam.
Jako podolog polecam Pirolam Lakier, numer jeden na grzybicę paznokci.
Pirolam Lakier tworzy na paznokciu niezmywalną powłokę. Lek wnika w głąb, zabija grzyby i działa non-stop.
Nie eksperymentuj, wybierz lek, wybierz Pirolam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Witaj na Zalando, gdzie możesz kupować z Twoich ulubionych miejsc. Gdzie możesz przymierzać ubrania tak długo, jak tylko chcesz. Gdzie możesz wyglądać świetnie, nawet jak nie wiesz, w co się ubrać. Gdzie znalezienie idealnej koszuli jest łatwiejsze niż zapięcie jej guzików. Witaj na Zalando, gdzie możesz być sobą. Dla ciebie, dla niego, dla nas. Zalando.
Gang swojaków wita was. Wymieniaj punkty na maskotki i książki za darmo. Zakochaj się w naszej polskiej przyrodzie.
Czy wiesz, że Voltaren Max jest prawdziwym ekspertem numer jeden w leczeniu bólu mięśni i stawów? Swoją skuteczność zawdzięcza formule Emulgel. Unikalna formuła Voltaren Max zawiera podwójną dawkę substancji o silnym działaniu przeciwzapalnym. Stosowany rano i wieczorem przynosi ulgę w bólu aż do dwudziestu czterech godzin.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Should we look at the empty side if the glass is half full?
No way, baby.
Co daje radość życia?
Music.
Turn up the volume.
Playlista Open Up. Maluma, Zara Larsson, Dimitri Vegas i Like Mike. Słuchaj muzyki od Coca-Cola.
Zdarza ci się ból brzucha po jedzeniu? Weź Nospę Max. Likwiduje skurcz i usuwa ból brzucha.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To ziarna dla tych, których pasją jest kawa. Dla tych, którzy wiedzą, że najlepsza kawa zaczyna się od najlepszych ziaren. Ziaren Jacobs. A teraz nowość. Kawa ziarnista Jacobs Barista Editions Italiano. Włoski styl palenia ziaren nadaje jej bogaty, harmonijny smak. Jacobs Barista Editions Italiano. Kawa we włoskim stylu w Twoim domu.
Przy problemach z dziąsłami coraz więcej osób sięga po pastę Lacalut Active. Lacalut Active chroni przed krwawieniem dziąseł, parodontozą i wyraźnie ujędrnia dziąsła. Lacalut Active sprawdzony przez dentystów. Zaufaj efektowi Lacalut.
Zdrovit Skurcz Plus poleca się na skurcze.
Polecam Zdrovit Skurcz Plus, bo pomógł mnie i moim znajomym, których łapały skurcze.
Zdrovit Skurcz Plus wspomaga prawidłową pracę mięśni i przyczynia się do prawidłowego krążenia w nogach.
Zdrovit Skurcz Plus. Nie daj się złapać.
Korka nie rozładuję. Na szczęście stres mogę, bo mam Waluset.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sponsorem audycji jest C C C, producent akcesoriów i obuwia sportowego marki Sprandi.
Sponsorem programu jest Disney, dystrybutor filmu Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni.
Sponsorem programu jest Sushi and Food Factor, producent zestawów Sushi for You oraz innych dań kuchni azjatyckiej.
Mam nadzieję.